Witam Was bardzo serdecznie, na imię mam Mariusz, a za kamerą dzisiaj stoi Agnieszka. Przyszła paczka i zaraz ją pakujemy, a dlatego na tym kanale, że przyszła paczka na prośbę jednej z pań. Postanowiłem zrealizować sugestie, które dostałem od jednej z pań, która jest naszym widzem. W związku z tym zostańcie na filmie i obejrzyjcie, bo będzie jeszcze ankieta. Będziecie mogli głosować. Raz, dwa, trzy, bierzemy się do odpakowania. Nóż kuchenny. Powinienem naostrzyć nóż. Albo wziąć swój. Zobaczymy, czy przyszło w całości. Folię mamy zdjętą. Czas teraz na odpakowanie rurek. 3 sztuki. I w drugiej pewnie będą też 3 sztuki. 3 sztuki są wszystkie. Teraz sprawdzamy, czy na pewno nie są w całości. Kupiłem 6 lampek w 6 kolorach, dlatego że jedna z pań napisała, że byłoby fajnie, gdyby, tutaj macie komentarz tej pani, gdyby było jaśniej z tyłu. I teraz te lampki oczywiście przydadzą mi się do różnych produkcji, niekoniecznie tylko do tej, ale wy będziecie mogli wybrać sobie, która z tych lampek będzie wisiała tu z tyłu, żeby nie było ciemno i smutno. Jak widzicie, jeżeli mam konstruktywną krytykę, bardzo mi się spodobało zdanie tej pani. Miło się słucha, ale proszę, by sceneria za panią była jaśniejsza, bo ciemno jest smutno. Dzięki. Proszę, by sceneria była jaśniejsza. W tym momencie ja wiem, że coś należy zmienić, że coś należy zrobić. Tak naprawdę też mi się tak wydawało, ale gdzieś w natłoku spraw to zaginęło. Natomiast jeżeli ktoś napisze wskazówkę konkretną, to możemy to spełnić. Natomiast krytyka, że coś się nie podoba, ale nie ma wskazówki, no jest taka, na którą się nie zwraca uwagi, bo ludzie krytykują różne rzeczy. To samo, bo miałem krytykę z jednej strony, z drugiej strony, że jest coś za ciemne, że coś za jasne, że coś to, tamto, więc w życiu nauczyłem się, że jak jest coś mowa o negatywie, to nie zwracam na to uwagi. W związku z tym mam 6 lampek i te lampki będę podwieszał tutaj z tyłu, żeby było jaśniej, bo ta żaróweczka, która ma rozjaśniać, okazuje się, że jest trochę za słaba i w najbliższych 6-10 filmach zmienimy kolorystykę i będziecie mogli zagłosować, który kolor wygląda najfajniej. Wybrać swoje z tych 6 3, napisać mi na pierwszym miejscu, na drugim miejscu, na trzecim miejscu, a ja sobie potem to wszystko podsumuję i zobaczę, co się Wam najbardziej podoba. I będziemy stosowali te 3, które zdobędą największą ilość głosów.
Przytargaliśmy rozgałęziacz, żeby włączyć i pokazać Wam, w jakich kolorach są. Wszystkie kolory są tutaj z boku. Możecie zobaczyć, jaki zakupiłem. Fioletowy, niebieski, czerwony. O, musi być tak ukierunkowane, wtedy widać ładniej. Już widzę. Zielony, żółty, tudzież pomarańczowy i ciepły biały. Postanowiłem nagrać film dotyczący tego, co się dzieje na zapleczu, ponieważ to, co widzicie, to jest najczęściej to, co Agnieszka nagrywa, ale potem potrzebujemy 10 razy więcej czasu poświęcić na to, żeby obrobić, przygotować, wypromować, zrobić miniaturki, opis na bloga, przepisu i tak dalej, żeby zrobić to wszystko, co jest potrzebne, żebyście zobaczyli film. I właśnie jest coś z zaplecza, taki temat mały, drobny, czyli temat o oświetleniu. No i teraz to wszystko będzie lądowało z tyłu. W jakiś sposób to przymocuję tutaj, tak, żeby oświetlało i będzie już ciekawiej. Także podczas filmu będziemy włączali takie oświetlenie i mam nadzieję, że już się Paniom spodoba i będzie fajniejsza atmosfera i z większą ochotą będziecie oglądały te filmy. A przy okazji, jakby mi kiedyś odbiło, że będę startował w wyborach na prezydenta, to możecie na mnie głosować, bo spełniam obietnicę. Nie będę przedłużał. Zasubskrybujcie nasz kanał, kliknijcie dzwoneczek, dajcie łapki w górę. Najlepiej pod każdym filmem, to tylko jeden klik. Do tej pory Agnieszka zrobiła już jakieś porady i recenzje rzeczy, które kupiła sobie do kuchni. I było sitko oraz lejek do nalewania przetworów. Tutaj jest nasz najnowszy film. Kliknijcie subskrypcję, a dzisiaj był film o oświetleniu.